Znajdujemy się na niewielkiej dwu i pół hektarowej wodzie o głębokości do czterech metrów. Jest październik. Yy, używam na tej zasiadce dwóch rodzajów mieszanek do nęcenia. Jedna jest wykonana z ziaren konopi, orzechów tygrysich oraz kukurydzy z puszki, zalana liquidem Monster, Monster Tiger Nut oraz dodamy troszkę likwidu biała czekolada, ponieważ będę używał kulek też w tym smaku. Całość należy wymieszać, żeby się ładnie przegryzła, wchłonęła. I odstawiamy sobie to na parę minut. Druga mieszanka yy, wykonana jest z różnej wielkości peletów i smaków peletu halibutowego, kukurydza z konopią oraz kryl w różnej granulacji. Do tego dodamy jeszcze kulek, na które będę łowił. Wcześniej już przygotowałem sobie, po, yy, pociąłem yy, krab z czosnkiem oraz biała czekolada. Wymieszamy. Dodamy Monster Tiger Nutu, liquidu oraz białej czekolady. Przełamiemy to jeszcze liquidem y, krab z czosnkiem. Odstawiamy również na kilkanaście minut, żeby ładnie pelety sobie wchłonęły ten liquid, który będą później oddawały w wodzie i ładnie nam wabiły karpie. Już.